Cześć, z tej strony Szakal97PL i chciałbym wam zaprezentować jeden z bugów, który znalazłem właśnie w wersji 1.1 Minecrafta. Tak. Jest polegający na pistonach i teraz wam go pokażę. Jak mi się oczywiście uda. O, popatrzcie. Tak, tak można takie coś wywołać. To zniszczmy. O, no to na pewno się nie dzieje tak samo. O, to jest normalny piston. A, to jest taki zbugowany. To jest bug, jeśli chodzi o taki piston, który znalazłem sam. Słyszałem też bug o coś tam o przyspieszających torach, no ale jeśli taki coś... Znaczy może ktoś z was już go taki bug znalazł, a ja myślę, że ładnie taki klocek wygląda według mnie. Tak w sumie by się dobrze z niego coś układało. Czekajcie, może spróbujemy... Tak, czekajcie tylko, żeby ja to spamiętał. Tak. Tak. I tak, o. I w sumie ładna by z tego była nawet podłoga, jakbyśmy tak popatrzyli. Tak, i to jest tylko tyle, co wam chciałem przekazać w tym odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do kolejnego odcinku. Cześć.